Istnieje wiele miejsc o niezwykłej rzeczywistości, ale z pewnością nigdy byś nie przypuszczał, że istnieje kraj, w którym gościnność sięga tak ekstremalnego poziomu, że kiedyś obejmowała nawet oferowanie córki, by ogrzała gości. Kraj, w którym nomadzi żyją tak, jakby czas zatrzymał się kilka wieków temu, a co zaskakujące, aż siedemnaście milionów ludzi pochodzi od jednego mężczyzny. Co więcej, imiona takie z Boba jak Brzydalka, bez wartości, czy nawet Mo pies są nadawane dzieciom, by oszukać złe duchy. Witamy w Mongolii. Dziś porozmawiamy o życiu w Mongolii i ujawnimy dziesięć sekretów, które cię zaszokują. Przygotuj się na odkrycie ukrytej prawdy i wiele niespodzianek. Mongolia znajduje się w Azji Środkowej, pomiędzy Rosją a Chinami. To jeden z najbardziej odizolowanych krajów o najniższej gęstości zaludnienia na świecie. Pomimo ogromnego terytorium, większego niż Alaska, jej populacja wynosi zaledwie około trzy miliony czterysta tysięcy osób. Większość Mongołów mieszka na obszarach miejskich, zwłaszcza w stolicy Ulan Bator, podczas gdy reszta prowadzi koczowniczy tryb życia na rozległych stepach kraju. Wśród wielu ludów Azji to właśnie kobiety Mongolii budzą szczególną ciekawość. Ich urody nie da się łatwo zaklasyfikować, mają wyraziste rysy twarzy, skośne oczy, symetryczne oblicze, wysokie kości policzkowe i aurę cichego dostojeństwa, która przyciąga spojrzenia. Jednak najbardziej fascynujące jest to, że ich wygląd zdaje się nieść w sobie coś pradawnego, niemal nietkniętego przez czas. Historycy i podróżnicy zauważali to już od wieków. Naturalna elegancja tych kobiet przypomina obrazy dawnych imperiów, jakby każda z nich nosiła we krwi cząstkę dworu Czyngis-chana. Nie chodzi jednak tylko o cechy fizyczne. To również postawa, pewna siebie, z bezpośrednim spojrzeniem i sposobem poruszania się, który łączy delikatność z wewnętrzną siłą, i to nie jest przypadek. W czasach świetności Imperium Mongolskiego kobiety odgrywały istotną rolę, zarządzały obozami, podejmowały decyzje, a nawet przewodziły klanom pod nieobecność mężczyzn. Ta niezależność odcisnęła piętno, które przetrwało pokolenia. Do dziś mongolskie kobiety często zajmują stanowiska przywódcze bez potrzeby udowadniania swojej siły, one po prostu ją mają. Co ciekawe, niektóre teorie próbowały wyjaśnić tę wyjątkową urodę poprzez genetykę. Badania wskazują na mieszankę ludów Syberii, Azji Środkowej, a nawet Kaukazu, efekt wielowiekowych tras handlowych i podbojów imperium. Jednak nie ma jednoznacznego wyjaśnienia. Żadna pojedyncza grupa etniczna nie tłumaczy w pełni tych charakterystycznych rysów. Tradycyjny mongolski strój, del, również potęguje wizualne wrażenie. Prosty krój, ciężkie tkaniny i intensywne kolory podkreślają sylwetkę i tworzą kontrast między tym, co dawne, a tym, co współczesne. Często szczegóły stroju zdradzają historię rodziny lub regionu, z którego pochodzi kobieta. Te elementy estetyki nadal są obecne, nawet w większych miastach jak Ulan Bator, gdzie styl życia się zmienił, ale tożsamość pozostała silna. Dziś media społecznościowe przyniosły tej estetyce większą widoczność. Mongolskie modelki zaczynają zyskiwać międzynarodowe uznanie, a turyści często przeżywają podobne zaskoczenie. Nie spodziewałem się, Że znajdę tu tyle piękna. To piękno, które nie krzyczy i nie próbuje dostosować się do globalnych standardów. Ono po prostu jest, tak jak było od zawsze. W Ułan Bator, stolicy Mongolii, można zobaczyć widok, który robi ogromne wrażenie na każdym odwiedzającym. Całe dzielnice pokryte białymi, okrągłymi namiotami, stojącymi obok nowoczesnych wieżowców, importowanych samochodów i masztów telefonii komórkowej. To słynne dzielnice Gerów, gdzie mieszka ponad osiemset tysięcy osób, prawie połowa ludności miasta, prowadząc życie miejskich nomadów. Te rodziny przybyły ze wsi, uciekając przed ekstremalnym zimnem, suszą lub poszukiwaniu lepszych perspektyw. Zamiast zamieszkać w mieszkaniach czy domach, przyniosły ze sobą tradycyjny styl życia i zbudowały swoje domy tak, jak robiono to od pokoleń. Efektem jest silny kontrast wizualny, miasto rosnące pionowo, otoczone krajobrazem, który wygląda, jakby zatrzymał się w czasie. Ale życie w gerze pośród miasta wcale nie jest proste. Większość tych dzielnic nie ma podstawowej infrastruktury, brakuje kanalizacji, bieżącej wody i centralnego ogrzewania. Zimą, gdy temperatury spadają do minus czterdziestu stopni Celsjusza, rodziny ogrzewają namioty węglem, co tworzy gęstą chmurę smogu, która przez wiele miesięcy spowija Ułan Bator. Oddychanie staje się wyzwaniem, zwłaszcza dla dzieci i osób starszych. Mimo to mieszkańcy trwają. Wielu dostosowało gery do miejskich warunków najlepiej jak potrafi. Mają prowizoryczną elektryczność, zbiorniki na wodę, a nawet internet przez anteny. Dzieci chodzą pieszo do szkoły, mijając namioty i drewniane słupy. Dorośli wsiadają do zatłoczonych autobusów, a w domach nadal gotują na tradycyjnych piecach. To życie pomiędzy dwoma światami, z jedną nogą w przeszłości, a drugą próbującą sięgnąć przyszłości. Mongolia zmaga się z niepokojącym zjawiskiem demograficznym. W wielu regionach kraju liczba kobiet przewyższa liczbę mężczyzn, a ta różnica staje się coraz bardziej widoczna. Chociaż dysproporcja nie jest tak skrajna jak w niektórych sąsiednich państwach, niedobór młodych mężczyzn zarówno na obszarach miejskich, jak i wiejskich prowadzi do wyraźnego zaburzenia równowagi społecznej. Ale dlaczego tak się dzieje w kraju o stosunkowo niewielkiej populacji, wynoszącej około trzy miliony czterysta tysięcy mieszkańców? Przyczyn jest wiele. Jednym z głównych czynników jest emigracja. Wielu mężczyzn opuszcza Mongolię w poszukiwaniu lepszych warunków życia, głównie by studiować lub pracować w krajach takich jak Korea Południowa, Japonia czy Niemcy. Dodatkowo życie na wsi, stanowiące dużą część gospodarki kraju, staje się coraz mniej atrakcyjne dla młodych ludzi, co skłania ich do opuszczania rodzinnych wiosek i szukania szans w miastach lub za granicą. Inną ważną kwestią jest to, że w dużych miastach, takich jak Ułan Bator, coraz częściej można zobaczyć grupy kobiet samotnie uczestniczących w wydarzeniach, imprezach czy spotkaniach publicznych, podczas gdy młodych mężczyzn jest tam coraz mniej. Taka sytuacja prowadzi do tego, że wiele kobiet pozostaje samotnych nie z własnego wyboru, ale z powodu braku odpowiednich partnerów. Koczowniczy tryb życia jest głęboko zakorzeniony w historii i kulturze Mongolii, ukształtowany przez rozległe stepy i nieprzewidywalny klimat tego kraju. Przez tysiące lat Mongołowie wykształcili styl życia, który pozwalał im nie tylko przetrwać, ale wręcz prosperować w tym surowym środowisku. Tradycyjnie Mongołowie Hodują pięć gatunków zwierząt znanych jako pięć nosów: konie, wielbłądy, jaki, owce i kozy. Każde z tych zwierząt odgrywa kluczową rolę w życiu nomadów, dostarczają pożywienia, środka transportu, materiałów do budowy schronień i ubrań, a nawet paliwa w postaci suszonego łajna. Ger, czyli tradycyjny mongolski namiot, znany również jako jurta w innych częściach Azji Środkowej, jest centrum życia nomadów. Te okrągłe konstrukcje z filcu i skóry zwierzęcej, oparte na drewnianym szkielecie, są doskonale przystosowane do koczowniczego stylu życia. Można je szybko rozłożyć i złożyć, są ciepłe zimą, chłodne latem i wystarczająco wytrzymałe, by przetrwać silne wiatry stepów. Mobilność jest kluczowa w życiu nomadów. Mongolskie rodziny tradycyjnie przemieszczają się kilka razy w roku, szukając najlepszych pastwisk dla swoich stad. Koczowniczy styl życia głęboko wpłynął także na relacje społeczne i system wartości Mongołów. Ogromna przestrzeń stepów i oddalenie rodzin stworzyły kulturę ekstremalnej gościnności. Podróżni są zawsze mile widziani, ponieważ mogą przynieść nowiny, opowieści i towarzystwo w często odizolowanym środowisku. Gościnność jest centralnym elementem kultury mongolskiej, głęboko zakorzenionym w koczowniczym stylu życia oraz w rozległych przestrzeniach tego kraju. Dla ludu żyjącego w tak wymagającym i często odizolowanym środowisku przybycie gościa nie jest jedynie okazją do towarzyskiego spotkania, lecz także świętym obowiązkiem. W tradycji mongolskiej podróżny powinien być przyjęty z najwyższym szacunkiem i troską, niezależnie od tego, kim jest i skąd pochodzi. Ta tradycja wywodzi się z wzajemnej potrzeby. Na tak ogromnych i czasem surowych terenach przetrwanie często zależało od życzliwości innych. Gdy gość przybywa do geru, mongolskiego namiotu, od razu zapraszany jest do środka i proszony o zajęcie miejsca po północnej stronie namiotu. To miejsce honorowe, zarezerwowane dla gości. Gospodarz częstuje tradycyjną herbatą z mlekiem, która ma właściwości zarówno rozgrzewające, jak i orzeźwiające, w zależności od pory roku. Jednym z najbardziej niezwykłych i z perspektywy zachodniej zaskakujących zwyczajów była praktyka zapewniania gościemu maksymalnego komfortu nocą. Historycznie mogło to oznaczać, że gospodarz oferował towarzystwo swojej córki, by ogrzała przybysza w chłodną noc. Ważne jest zrozumienie, że ta praktyka, znana jako gościnność geru, nie miała żadnych podtekstów seksualnych w tradycyjnej kulturze mongolskiej. Była postrzegana jako obowiązek gospodarza, by zapewnić gościemu komfort i dobre samopoczucie. Choć zwyczaj ten został w dużej mierze porzucony we współczesnej Mongolii, doskonale ilustruje, jak skrajnie posunięta potrafiła być mongolska gościnność. Odbija się w niej kultura, w której dobro wspólne stawiano ponad jednostką, a przetrwanie zależało od wzajemnej pomocy. Do dziś odwiedzający Mongolię są witani z ogromnym szacunkiem i hojnością, zarówno w tradycyjnych gerach na stepach, jak i w nowoczesnych mieszkaniach w Ułan Batorze. W Mongolii nie brakuje ciekawostek.
Niektóre z nich są tak niezwykłe, że wydają się pochodzić z innego świata. Na przykład, czy wiedziałeś, że wciąż istnieje tam tradycja nadawania dzieciom negatywnych imion, by je chronić? Tak, to prawda. W regionach wiejskich rodzice nadają dzieciom imiona takie jak Brzydal, bez wartości, czy nawet pies. Wszystko po to, by zmylić złe duchy. Idea jest prosta. Jeśli imię brzmi nieatrakcyjnie, żadne złe moce nie będą chciały zabrać dziecka. Po kilku latach imię często zostaje zmienione na bardziej normalne. A jeśli to cię zdziwiło, posłuchaj tego. W Mongolii oddawanie moczu w pobliżu źródeł, jezior czy rzek uznawanych za święte może skończyć się poważnymi kłopotami. Te miejsca są uważane za siedziby duchów opiekuńczych natury. Ich zanieczyszczenie może skutkować grzywnami, aresztem, a nawet konfliktami z lokalną społecznością. Dlatego w niektórych regionach, nawet tych bardzo odległych, podróżnym przypomina się, by nie załatwiali się byle gdzie. I to jeszcze nie wszystko. Kraj ten ma więcej koni niż ludzi. Tak, dobrze przeczytałeś. Przy populacji wynoszącej około trzy miliony czterysta tysięcy osób w Mongolii żyje ponad cztery miliony koni. To dowód na niesamowicie żywą więź z tradycją koczowniczą. Dla wielu Mongołów koń to coś więcej niż środek transportu. To część ich tożsamości, niemal członek rodziny. Ułan Bator nosi niepokojący tytuł. Jest uważane za jedno z najbardziej zanieczyszczonych miast na świecie podczas zimy. Gdy ekstremalny mróz ogarnia stolicę Mongolii, czyste powietrze znika, ustępując miejsca gęstej, ciemnej i duszącej chmurze. Oddychanie staje się wyzwaniem. Zamiast świeżego powietrza w płucach czuć ciężką mieszankę dymu z węgla, spalin i pyłu, tworząc środowisko, którym sam akt wdechu wydaje się niebezpieczny. Na obrzeżach miasta, gdzie setki tysięcy ludzi mieszkają w tradycyjnych namiotach zwanych gerami, rzeczywistość jest jeszcze bardziej surowa. Bez dostępu do centralnego ogrzewania wiele rodzin pali surowy węgiel, a czasem nawet suszony nawóz, by przetrwać temperatury sięgające minus czterdziestu stopni Celsjusza. Skutkiem jest stale zasnute niebo i powietrze przesycone toksycznymi cząsteczkami z poziomem zanieczyszczeń przekraczającym kilkadziesiąt razy normy uznawane za bezpieczne przez Światową Organizację Zdrowia. Spacerując zimą po Ułan Batorze ma się wrażenie, jakby przebywało się w komorze dymnej. Uporczywy zapach spalenizny wsiąka w ubrania, włosy i ściany. Dzieci idą do szkoły z kaszlem, starsi unikają wychodzenia z domu, a szpitale zapełniają się pacjentami cierpiącymi na zapalenie oskrzeli, astmę, infekcje dróg oddechowych i choroby serca. Zanieczyszczenie jest tak gęste, że w niektóre dni trudno dostrzec budynek stojący po drugiej stronie ulicy. Nie sposób mówić o przeszłości Azji Środkowej bez wspomnienia potężnego i ikonicznego Imperium Mongolskiego. Czyngis-chan, który urodził się około tysiąc sto sześćdziesiątego drugiego roku jako Temudżyn, to postać historyczna, która odcisnęła piętno nie tylko na Mongolii, ale na całym świecie. Jego dziedzictwo jest szerokie i wielowymiarowe. Obejmuje głębokie zmiany w dziedzinie wojskowości, społeczeństwa i kultury, które wpłynęły na wiele regionów znanych w ówczesnym świecie. W sferze militarnej Czyngis-chan zrewolucjonizował sposób prowadzenia wojen, organizował swoje oddziały w jasno określone jednostki, grupy po dziesięciu, stu, tysiącu i dziesięciu tysiącach żołnierzy. Taka struktura pozwalała na bardziej skoordynowane i szybkie działania w bitwach. Mobilność była priorytetem, a mongolska kawaleria odgrywała kluczową rolę. Wykorzystanie łuczników konnych oraz taktyki oblężeń i zaawansowanych manewrów flankujących stały się znakiem rozpoznawczym jego stylu walki i miały wpływ na strategie wojskowe przez wiele pokoleń. W sferze społecznej wprowadził reformy, które umacniały spójność wewnętrzną imperium. Stworzył zbiór praw znany jako Jasa, który określał jasne zasady dotyczące życia cywilnego i wojskowego. Przepisy te zakazywały między innymi kradzieży i cudzołóstwa, a także gwarantowały podstawowe prawa wszystkim obywatelom, niezależnie od ich pochodzenia społecznego. System sprawiedliwości był stosowany równo wobec wszystkich, co sprzyjało stabilności i organizacji społeczeństwa. Jednym z filarów jego rządów było promowanie kompetencji. Zamiast faworyzować tradycyjną arystokrację, awansował tych, którzy wykazywali się lojalnością i umiejętnościami, nawet jeśli nie pochodzili z wpływowych rodzin. W dziedzinie kultury Czyngis-chan był jak na swoje czasy wyjątkowo postępowy. Pozwalał swoim poddanym wyznawać dowolną religię, co sprzyjało utrzymaniu pokoju na tak zróżnicowanym terytorium. Ta wolność religijna wspierała również dialog międzykulturowy, szczególnie wzdłuż szlaku jedwabnego, który znacznie się rozwinął pod jego panowaniem. Czyngis-chan rozumiał także wartość wiedzy, gromadził uczonych, rzemieślników i administratorów z różnych stron imperium, by dzielili się swoją wiedzą i umiejętnościami. Ta wymiana doprowadziła do postępu w takich dziedzinach jak astronomia, medycyna i inżynieria. Z punktu widzenia gospodarczego Imperium Mongolskie odegrało kluczową rolę w rozwoju handlu na wielką skalę. Tak zwana Pax Mongolica zapewniała bezpieczeństwo kupcom podróżującym przez ogromne odległości, co sprzyjało wzrostowi handlu międzynarodowego i integracji między różnymi cywilizacjami. W dzisiejszej Mongolii Czyngis-chan wciąż jest postacią otaczaną wielkim szacunkiem. Uważany jest za twórcę narodu, a jego wizerunek można zobaczyć na banknotach, produktach i symbolach narodowych. Jego imię często pojawia się w przemówieniach i służy wzmacnianiu mongolskiej tożsamości i dumy narodowej. Jego dziedzictwo wykracza poza historię zapisaną w księgach. Badania genetyczne pokazują, że około siedemnaście milionów ludzi na świecie nosi w sobie D N A Czyngis-chana, co świadczy o ogromnym zasięgu jego linii rodowej i wpływie, jaki wywarł na dużą część Azji. Z drugiej strony, poza Mongolią, jego postać budzi więcej kontrowersji. Choć wielu uznaje go za stratega i reformatora, są też tacy, którzy widzą w nim przede wszystkim brutalnego zdobywcę, odpowiedzialnego za masowe śmierci i zniszczenia w czasie jego kampanii wojennych.
I to już koniec naszego filmu. Podziel się swoją opinią na temat ukrytej strony Mongolii w komentarzach. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i zostawić łapki w górę. Twoje wsparcie naprawdę wiele dla nas znaczy. Kliknij w film, który pojawił się właśnie na Twoim ekranie. Jestem pewien, że również Ci się spodoba. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym materiale.